Fajnie wyglądacie. No.
Tomek i przyjaciele.
Tomek i przyjaciele.
No to
A, czyli ja jestem główny operator.
Aha. Co by tu powiedzieć, żeby było mądrze?
To będę siedział cicho.
No i trafiliśmy.
No i mamy to.
Ale wierzę gdzieś tam. Ej, was też korci, żeby tam wejść? No.
No, troszkę.
Tylko ciekawe, jak to działa. Tam też woda.
Nie idź po tym, bo się
No, wiesz ile tam to ma
Krzychu bierzemy do Meganki, wiesz jak to się dobrze pali.
Nie dotykać urządzenia elektryczne. O.
No, nie, no chyba prądu to nie ma, nie?
Na pewno nie ma.
Ciekawe ile miało dźwigu.
Ja bym sobie zajrzał z ciekawości. Wchodzisz na górę z kamerą?
Mogę zaraz wejść. Trzyma się mocno, zobacz jakie to ma. Ale jeszcze nitowane, ja pierdzielę. Dobra, to my tu zaraz wrócimy. Idziemy pod ten. Pod lokomotyw. Parowozy. <clears throat> Ciuchcie, tak. Ale jest zapach tej stali, nie? I smaru. Co?
Tutaj musieli wejść i nagrać. Cała wciągarka jest.
Dobra, zaraz zajrzę. To jest... Ty, Walas? To jest lokomotywa czy wagon? Z lokomotywa czy wagon? Tu gdzie ja jestem.
Znaczy przynajmniej to u mnie.
Aha. Tutaj... Rusza się? To raczej było na wodę. A tu raczej było na węgiel. Radio? Dobra, odpalam. Tak, pytałem się, czy dobrze słychać.
Zajebiście, słuchaj, człowieku, jakie to jest zajebiste, jakie to są koła i w ogóle. Kurwa mać.
Ciężko mi powiedzieć, ile to ma lat, bo się nie znam. Idziemy zobaczyć.
Ale te koła są przepotężne. Idę z łomu. Jesteśmy na terenie otwartym, bo te ładniejsze egzemplarze razem z tą zwrotnicą, nie wiem, takie tory, one się obracają. Są tam za budynkiem, tam jest niby prywatny teren. Tam już są fajniejsze rzeczy, ale też się postaramy wejść, zobaczymy. Dobrze trafiliśmy, bo przestało padać przed chwilą. A, no i jest drugi dzień świąt dzisiaj. Świąteczna pogoda. O, tu jest kocioł. Można zajrzeć. No, dalej nic nie widać. Daleko jesteście?
Człowieku, wleźliśmy na parowóz taki zajebisty i stoimy na górze.
Czekaj, ja wejdę na ten mój i też popatrzę. Dobra, idę chyba tam do was, bo tam są takie fajniejsze perełki. Działa. I nie wiem, czy to słychać, ale jak przekręciłem, to zeszło powietrze. Albo olej, nie wiem, co to było. Dobra, nie ruszam tego. Słyszałeś to?
No, hamowałeś, kręciłeś tam.
Aż się bujnęła, na początku się przestraszyłem, bo jak pojedzie tam, to będą jaja.
Ja odpalam dolną.
Fajnie wyglądacie.
No, zajebiście. Tomek i przyjaciele.
Wyglądam jak ten, wiesz, konduktor.
Pan konduktor.
Semiconductor.
Ale to jest wielkie, tamte nie były takie. Idę na górę. Do środka się wejdzie tu?
Nie. Masz tą.
O, lip.
Łańcuch masz założony.
Ja. Nie wiem, ile mogła taka lokomotywa jechać, ale nawet te 50 na godzinę to już musiało zajebiście wyglądać, jak taki kawał jechał. Dobrze. Krzychu się wcześniej chwalił, że woli od tyłu tam zajrzeć, ale
Nie po chrześcijańsku.
święta są, no tak.
Idziemy tam w budynki?
Czekaj, ja bym sobie na górę wszedł. O. Jak tam? Ale jeszcze pachnie taką spalenizną z środka.
Dobra.
O kurwa.
Nowak, uważaj trochę, ja tu muszę wrócić drona pewnie.
A ja muszę teraz przejść.
No wiem.
Dron! A, dobra. Dobra, idę tam dalej. Koleżanka Greta by się ucieszyła, jakby zobaczyła, ile tu węgla wchodzi. Idzie kierownik, konduktor, maszynista. Ja mam jednego specjalistę od przechodzenia przez siatki. Możemy zadzwonić, zapytać o radę.
Pozdrawiam Szymona. Idziemy dalej.
Budyneczki.
Tutaj jest siatka, ale tam dalej, gdzie... Co, jak wchodziliśmy, był ten budynek taki półokrągły.
No.
Tam była dziura w ścianie.
To czekamy na Krzycha.
Dobra, Krzychu, ja idę w stronę budynków. Ale szaleję tym dronem.
To musiało być głośne, nie? Jak jechałem.
No, podejrzewam, że trochę tak. Te wagony naprawdę. A ciekawe, czy mają te tabliczki znamionowe. Gdzieś wybite coś. Zajrzymy. W takich wagonach to ludzi wywozili, nie?
Nie wejdziesz zamknięte.
Patrzyłeś?
Aha.
Prawie jak twój golf.
Co? Bo?
No, <laughs> nie no. Dobra, ja idę tam, zajrzę na górę, na ten dźwig. Tak jak Krzychu mówił. Nie no, ktoś tu jeszcze się bierze za to, bo wszędzie ten, gdzie jest szyba wybita, to wsadzone te decha. Słuchaj, no trochę tu stoi tych maszyn, możliwe, że któraś jest jakaś wyjątkowa, nie?
Co się stało, że plecaka nie wziąłeś?
A po co? Nie mam małego plecaka, mam tylko ten wielki.
To jego lepiej nie
Nie będę z nim chodził. Jest i on. Krzychu, odwróć drona.
Nie sobie ujęcie robi.
Ja sobie tu zajrzę na górę, tak jak Krzychu mówił. To jest podest, ale z desek. A te deski jak mają <clears throat> kilkadziesiąt lat, to już sobie daruję. Trochę sprzętu tu jeszcze jest. Ale wydaje mi się, że raczej tu nikt tego nie pilnuje. Jak przechodziliśmy od przodu, to nikogo nie było widać.
Tu za tą ścianą jest właśnie to obrotowe takie do przekręcania lokomotyw.
Półpita, tak?
Chyba. Tu jest jeszcze kawałek tego dachu. Tu fajny taki mały. To jest część lokomotywy, tylko ten kocioł, ale taki, jest takie malutkie widać. Nie no, tu są drzwi zamurowane. Może faktycznie tu coś jest ciągle. Ktoś się tu kręci. Na przykład takie koła, co tu leżą, no to wiadomo, że są ciężkie, ale zawsze się trafi ktoś, kto się za to weźmie. Może też z drugiej strony tyle tych rzeczy jest jeszcze. Z tej racji, że tutaj no oprócz torów to nie ma jakiegoś mega dobrego wjazdu. My wchodziliśmy po skarpie takiej dużej. Z drugiej strony tylko nie wiem jak jest. Wyjścia nie ma. Nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. My jesteśmy pod tą wieżą, tylko po drugiej stronie ściany.
Ja jestem właśnie pod wieżą.
Dobra, to idź kawałek dalej i my tu będziemy przy oknach.
Tak jak wchodziliśmy.
Tak jest.
Dobra.
Majstru.
O kur...
<laughs> Ten jak...
No i Nowak, masz nagranie jak ja z tego, z jak to było, z hotelu.
No.
Kiedy wziąłem <laughs> rękę mu podaję, a ten nie chce, kurwa.
To i jeden i drugi. Bo ja też nie wziąłem.
Jeszcze dziura?
Co?
Dziura?
Tu. No to ale widzisz? Ładnie, nieładnie, nie wiem. Nie znam się. Ty jesteś specjalistą.
No tam trochę parę...
Starałem się trochę pogadać, ale wiesz jak to ze mną jest.
A.
Nie.
Czerwona płachta.
Teraz to się zraziłeś.
Co? Melina. Dobra, idę. O kurde. Wiecie co? Bo tu jest chyba przejazd kolejowy.
No.
Możliwe, że tu w placu ktoś... Ty, pociąg stoi nawet.
Mhm.
Możliwe, że ktoś tu nadzoruje, nie?
No tego raczej nie nadzoruję w tym miejscu.
Tutaj nie. Dobra, myślę, że mogę wyskoczyć na szybko.
Wygląda jak zjawa.
Ziaba.
Gościu, rób to, nie ma czasu.
Rób to. Nie ma czasu, kurwa, jak kobita.
Dobra, podstawy kamuflażu już miałem. Gleba. <laughs> O, to już są te... Dobra, tylko tu opowiedzieć. To było ciekawe urządzenie. Ponieważ stamtąd, gdzie stoją chłopaki, jechała sobie taka piękna, wyremontowana ciuchcia. Wjeżdżała sobie na ten podest tutaj i on obracał ją w odpowiednim kierunku, w którym miała jechać. Musiało to wyglądać fajnie. Teraz nic ciekawego, ale tam byśmy mogli zajrzeć. Przede mną co jest ten budynek nad torami, dyżurka. Ale tu jest... Nie wiem, co tu jeszcze robię, tu jest strasznie dużo domów naokoło. Czy domów, mieszkań, takich. Spadamy stąd. Na samym początku, znaczy początku, w pierwszym filmie chyba można powiedzieć wesołych świąt, nie?
Tak.
Fakt, że będzie pewnie pół roku po czasie.
Tak, bo...
Nie no, wie jeszcze.
No. Zależy
Krzycha?
<laughs>
Krzychu ma laptopa, to i to zaraz.
jak będzie mi się chciało. No. Także wiecie, no. Mamy dzisiaj 26 grudnia. Jest zajebiście. Właśnie oblukaliśmy pierwszą miejscówkę, jedziemy do następnej.
Uciekamy, nie?
Widzimy się w kolejnym odcinku kanału Prospector, jedynego takiego kanału na YouTubie.
I tak cię nie słychać.
<laughs> Z trzema debilami.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Maybe it will only make it worse. I guess that I just don't know what to do with myself. 'Cause I know it might sound stupid, but for me, yeah, I just gotta keep believing, and I've heard
Teraz w prawo. Tak?
Skręć w prawo na rozwidleniu.
you one day, and I will wait to get your loving one day.